A do Rawai to jest tam, gdzie jest do 20 otwarte?
No.
Tak.
To się musimy śpieszyć.
Bez kąpieli, to myślę.
Ale zrobię, jak ludzie pójdą stąd.
No. No ale nie kąpaliśmy się w morzu, to jakoś wytrzymamy, nie? Bez kąpieli. Gorzej z Tiną. Myślę, że Tina może stracić cierpliwość.
No ja teraz muszę jechać. Ale ona to zrobi, jak wyczyści.
Kurwa, tam gdzie dupę?
Idziemy tu na ósmą, która dziewiątą, to ona będzie, to nie będzie ludzi, to zrobi.
Gdzie ona ma dupę, ta ryba?
Pod głową zaraz.
<laughs> Naprawdę?
No.
Pokażę Wam, jak wygląda tajska kuchnia.
Jak chłopaki się uwijają. Się rób materiał.
To się przesuń. Żeby mnie nie wciągnął.
Popatrz. Stella.
O, piękna rybka. Aż żal, że została zamordowana. A tutaj jest taka kuchnia.
Masz.
Tak się przygotowuje posiłki w Azji.
O kurwa, Stella.
Bez sanepidu oczywiście. Jem co dzień. Jeszcze ani razu nie miałam biegunki.
Kurwa, to ma miecha w chuj.
A to wielka ile ma?
Dawaj mi, Peter. Daj, ona jest czysta. No, dawaj mi, podaj mi jedną.
Idź.
No i wiadomo, na podłodze się to robi, nie?
Ja to tam mam zamrażarkę, to możemy zamrozić ileś tam. To ja to wszystko i tak, nie wiem,
No mówiłeś, że będziesz tu przez miesiąc, nie? <laughs>
Tajczyki myślały, że będą mieć ryby, a tu już wszystko pozbierane.
Myślę, że Tajczyki się teraz zastanawiają, po co żeśmy to zrobili.
Zabieramy wszystko.